Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miki, witam was w kolejnej serii z Far Cry trójeczki. Teraz musimy się udać do Sama e, i to będzie chyba...
Tools of the trade.
Dobra, nie, nieważne, nie mówiłem, to będzie chyba.
Party. I've been waiting to light this place up as the American for a very long time.
Okej. Ostatnio biliśmy Rileya chyba, nie, ostatnio wsadzaliśmy satelitę, tak, ostatnio wsadzaliśmy satelitę.
You're American? Yeah. My father was in the Navy SEALs.
E, no i dobra.
I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Uncle Sam.
Mam nadzieję, że będzie ostry rozpierdyl, bo... Bo po prostu, bo po prostu chcę kogoś, wiecie, ciach, ciach, puf, puf, pif, paf, pistolety i takie tam rzeczy różne, nie?
I get it. One of the founding fathers, I said. You might want to look that up.
A jak?
Let's put some candles on this cake.
Podpalić świeczki, what the, what the fuck? Będę kierował. Będę kierowcą, będę kierowcą. Dobra.
Drive to the oil reservoir.
Gdzie jesteś? Wow, widziałem twój wstrętny zad. Wow. Gdzie mam jechać? No jestem, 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 paliwo. Aha, czyli ja muszę... Hmm. Ja muszę tutaj jeździć, tak? A ty musisz strzelać. Tak? Dobrze zrozumiałem? Sam nie żyję. Fuck. <laughs> Nie ogarnąłem tego. O co tu chodziło? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Please, please, please. Hmm. Okej, okej. Dobra. Zniszcz cztery kluczowe obszary. Dobra. Może teraz. Rozjadę ich wszystkich. Pi, pu. Dobra, jeden zniszczony chyba. Czy nie? To dziwnie pokazuje mi, żebym to zniszczył. A czy ja mogę wysiąść? Aha, dobra. Dobra, żyj, sami. Sami żyj. Ja już stąd spadam, sami, wyluzuj. Jedziemy stąd. Ja nie wiem. Jedziemy tutaj teraz. Chyba że to chodzi o to właśnie. Że mam teraz tutaj wylecieć.
Zrobić coś w tym stylu. Dobra, jedziemy dalej. Ja nie mam pojęcia, o co chodzi. Mam zniszczyć, tylko w jaki sposób ja mam to zniszczyć? Spróbujmy zniszczyć teraz to. A w ten sposób, czyli że ja muszę jednak wychodzić stąd. Dobra, dwadzieścia sekund mamy na detonację. Jedź, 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 jedź. Ale i damy, ale damy do pieca. Dobra, jedna zniszczona.
Finally, after all these
Yo, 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 yeah, good, yeah, good, yo, yo.
Go! Take out the second reservoir!
Fuck. Trochę mnie pobili. Oni mnie tutaj nic nie zrobią. Dobra, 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 żyj. Sam mógłbyś mi pomóc jakoś, nie wiem, wiesz. O nie, patrz sam co idzie fajnego do ciebie teraz. Dobrze. Jedziemy, jedziemy też, a za duża zadyma. Fuck it. Za dużo was jest, jak ja mam się tam dostać? Aha, w ten sposób. Okej, już wiem. Już wiem, wszystko wiem. Podkładamy drugą bombę. Ile? dwadzieścia sekund. Fire in the hole, bitches. Jeszcze ammo chciałem sobie pozwolić. Wow, stanąłeś tak ładnie tyłem teraz. dziesięć sekund, dziesięć sekund, dziesięć sekund. Uhuhuhu. Dawaj, jeszcze mnie podpalił. Dobra, jedziemy teraz tu. To najpiękniejszy dzień mojego życia. Och.
There are too many of these reservoirs!
Orzesz w dupkę. Orzesz w dupkę.
Gonna make you bleed! What the? Oh, Jesus! He's behind cover!
Znalazłem Kevlar. Dobra, podkładam kolejną bombkę. I uciekamy. Gdzie... Mhm. Ja tam nie wiem, biegnę naokoło. Dobra, sami, sami, sami mamy dziesięć sekund, żeby spindolić. Hmm. Fuck, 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 fuck. Tu jest dopiero rzeźnia.
Dobra. One more, one more, tak jest. Jak tu się wbić? Za dużo ich jest. Dobrze. Pasta do zębów. Fuck! Sam pomóż! Ja pierdzielę! Kurde no! Dobra, sam, wytrzymaj, idę już tam. No przytrzymaj, gaszę. Dobra, jeszcze się tylko uleczę, sami wytrzymaj. Dobra, ostatnia. I uciekamy. Dobra. Oj, to może trochę zająć, zanim ja stąd wyjadę. Ale spoko, jedziemy w górę, jedziemy w górę, oni wybuchną. Aż muszę zobaczyć ten widok. Boom, motherfucker. Boom! Dobra, trzeba spindalać stąd. Jak ten czas leci? Jak to jeszcze jeden? Ano możliwe, dobra. Ale coś mi się wydaje, że teraz będzie naprawdę ee, przekręt na maksa, nie? Jedziemy w prawo. Co to w ogóle za duch? What the fuck is this? Chyba że tu muszę samochodem stanąć. Dobra.
Man the machine gun. I am going.
Karabin mam zająć? Hmm. Ja to mi nie wróży nic dobrego. Dobra, ale szybko się chociaż podleczę troszkę. Okej. Idziemy na górę. Już biegną dzikusy. Oh, holy shit. Tak, ja, ja naprawdę jestem nieśmiertelny. Skąd? Tutaj jest. Dobra, ja się muszę uleczyć. Daj, motherfucker. O, żeż kurde, to jest, to jest trochę ciężko. To już będzie troszkę ciężej. Hehehe. Hehehe. Tak mi nic nie zrobicie, dupki. Dobra, ulecz się szybko. Helikopter słyszę.
I'm driving.
She's going to blow!
No to zjeżdżamy stąd, jak wybuchnie. Ojeju, nie. Zbugował się.
Whoa! Kill them all!
Zdejmij wszystkich, pewnie.
Jesus!
Nie wiem, gdzie strzelam, gdzieś po bokach. <laughs> Gdzie ty jedziesz? O. Aż mi się lufka przegrzała. Ale ty jeździsz sam. <laughs> Lol. Nie no, Niemcy nie umieją jeździć na ogół.
Victory is ours!
Victory.
America, fuck yeah! Now we put the cherry on top. We'll kill Hoyt at the poker game! Don't leave me hanging. Ah, meet me back at Hoyt's compound.
Okej, bo ja tak patrzę dziwnie w niebo. Dobra, misja mm, wykonana, dobra, on mi pojechał. Widzimy się u Hoyta, tak? E, dobra, zobaczmy, gdzie to jest w ogóle. Bo teraz się tam teleportnę. Okej, okej. Ojejku, dobra, idziemy tutaj, mimo tego, że nie mam radaru. No cóż, coś mi się wydaje, że z, jak tak dobrze... Zaraz możemy przejść tą grę. Może nie w tym odcinku, ale w następnym może już mi się uda ją przejść w końcu. Aż chce się grać coraz bardziej. Dobra, oczywiście by... Amunicjon, uzupełnię zapaski. E, wstecz. A bo wiecie co, ja to sprzedam w pipu wszystko też. Okej. Szybko wyłaź, wyłaź, wyłaź i biegniemy, biegniemy, biegniemy. Wow. Co to za bunkier? A jestem tutaj, tak, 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 w tym mieście, dobra, teraz pamiętam. Dobra. Run, Forrest. Run. Run, Forrest. Run. Biegnij. To już zaraz będzie. Już za chwilę.
That island is as good as mine.
Już. Za moment.
No one's gonna stop me.
Tak. Dobra. Jestem tutaj. O, jest. Hej, cześć, siemanko. Mm, witajcie z powrotem. Sorki, że ten materiał jest w jakiś tam sposób e, pocięty. E, sorki jeszcze raz, ale po prostu, no miałem tak pewną rzecz, którą musiałem, że tak powiem, natychmiast załatwić. E, no i cóż, kontynuujemy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio, także okej, już się wyciszam.
In my boot. Be ready to distract him when I say deal.
Okay, got it.
Garrett!
Ah, welcome, boys. Come in, come in.
Come in, come in.
Take a seat.
Dobra, teraz ciekawe, czy to będzie ostateczne zabójstwo Hoyta.
Five card hold'em all right with you? Yeah?
Karciane gierki, ja nic nie ogarniam, niestety.
Can I offer you anything? Uh, would you like some food? A nut, perhaps?
No.
Chyba trochę wysoko dałem. O.
What a job.
Teraz chyba będzie lepiej, tak mi się wydaje.
Ask anyone on the street and they'll Call it a game of chance.
Dobra. Jedziemy! Poker!
Sam said weren't you, Sam?
Rozdawaj! Uhuhuhu.
Yeah.
Yeah. But it's not, is it? It's about keeping you playing until the house collects. Well, there's more where that came from.
Dobra, jakie mam karty? Jeszcze raz, bo nie widziałem. O jest. Dobra, stawiamy wszystko w bank, mogę?
Let's do this.
I call.
Okej. No to jedziemy.
I'm gonna call.
Okej, rozdawaj, rozdawaj, rozdawaj. Upsi. Co ja mam?
I'll raise.
Ja to przewalę, no ale co zrobić?
I'll call.
Dawaj, rozdawaj dalej. Hm.
Check.
Check.
Ok.
I check.
I check.
Dobra, o, w dupę przerąbałem, no ale dobra. O, żeż, fuck it, fuck it, fuck it, jak to?
Sorry. House rules.
Zjarzył się, ale jak się zjarzył?
Ah, look at that. We have the same cards. <laughs> So let's raise the stakes a little, shall we?
Jak on się zjarzył?
Foster, Jason Cronin, whatever your name is, it slipped my mind.
Jaki ziom?
How stupid do you think I am?
No rozdaj ten po lewej, no dobra, nie krzycz na mnie. Nie krzycz!
We should keep playing. Dealer's on the left, right? Guess he's sitting this one out. So, got your little reunion with Riley.
Ja, no dlaczego on się ogarnął?
Dear to my eye. I'm rarely moved. I'll admit, I underestimated you. Torturing your own brother. Destroying half my organization.
No, dziękuję, nie tak mi schlebiasz. Postaw życie, no mam wyjście. Hmm. Mam jakiś wybór? Nie mam za bardzo. Muszę grać, czy chcę, czy nie.
But let the chips fall where they may, right?
Wybaczysz mi, to mnie wypuść, jak taki jesteś.
I forgive you. So, name your price. Everybody has one. You're all puppets, and we pull the strings.
Stoper mnie włączyć. Zapomniałem.
The system was designed to work that way.
Zapomniałem!
Screw your system.
Dobra. Jakie mam karty? Uda mi się teraz. Słaba para, ale mi się uda. Ja nigdy nie byłem dobry w te karciane gierki. Jakoś mnie to nigdy nie jarało zbytnio. O, o. Ucieszył się. Oj, dupa.
You know what, Jason? I'm going to go easy on you, since you're a family man. One finger every time you
Co? Zostaw mi palca!
I think I'll start with the ring finger.
What the fuck? On na serio mi obciął palca, no teraz jak assassin.
Oh, Jason. Now we'll never be married. You know, you could have joined me.
Jaki chory człowiek.
Kill would have been rewarded with money.
Fuck you.
Dobra, ja cię rozwalę, ziomek.
Pleasure in this. Really, I don't.
I don't need ten fingers to use a knife.
I've been doing this long before you were born, kid.
Bring it on, old man.
Dobra, ciśniemy go. Ale, ale jedziemy, ale jedziemy. Uuu, chuj, co? Ha? Ha? You like this?
Very disappointed in you, Jason.
Huh? You like this?
You haven't checked up on your little brother, Riley.
Where is he?
Don't worry. I sold him to someone very special in Yemen. He likes them young.
I'm gonna kill you.
Dobra, trzeba go zabić.
Very powerful friends who will hunt you
Raz. Na zawsze.
They won't find anything left.
Uuu.
You can't win. I hold on.
Tak, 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 dawaj.
Then why are you afraid?
Ups. Oj, oj, było blisko.
Your brother's at the airstrip.
Dobra, muszę go zabić i lecieć po brata.
Don't want to miss that plane.
I'll delay the flight.
Ale ciśniemy. Szermierka. Ała, but na... <laughs> but na ryj. Wstawaj, trzeba go zabić. Dobrze. A, giń, Hoyt! Ale dos... O, ładnie ci. Dobrze. Teraz musimy biec po Rileya. Fasteś, fasteś. Dobra. Tylko pewnie będę musiał teraz stąd wyjść jakoś, a to będzie od zarąbania jego ludzi. I bez palca. A, jestem asasinem! Wow, jak to się stało, że oni wszyscy nie żyją?
Jestem jakiś powalony, znowu mi dali jakieś prochy. Oh yeah! Dobra, moi mili, w sumie... O kurde, muszę biec. Ale wiecie co? Ja zakończę ten odcineczek i po prostu kolejny odcinek będzie chyba ostatnim odcinkiem. Także trzymajcie się wszyscy i pa pa!